Myślę, że tak, że ta komisja powinna jednak wziąć pod uwagę fakt, że jest komisją bezprawną. Kom- została powołana niezgodnie z prawem, więc myślę, że ta komisja powinna się powołać jeszcze raz, jeżeli ma to sens, bo póki co wszystkie komisje, które miały wykreować, że tak powiem, czarne, czarne barwy oskarżonych przez tę komisję, no trochę delikatnie to powiem, wychodzą na głupców, dlatego że jak byłem świadkiem z czytania sprawozdania Komisji do Spraw na przykład wizowej tak zwanej, no to nie znaleziono żadnego, ale to żadnego bezprawnego przypadku wydania wiz. Ja nie słyszę o tym, żeby była jakaś inicjatywa powołania takiej komisji w związku z tym, że przed chwilą dosłownie na Filipinach odkryto wielką aferę za tego rządu, sprzedawania wręcz nawet wiz. Tak więc ja myślę, że my mamy do czynienia tutaj z kreowaniem pewnego rodzaju domniemanych przestępstw, których nie ma.
To już nie mieszajmy tematów, bo ten temat na Filipinach już był wielokrotnie wyjaśniany.